Jarmark Spichrzowy w sieci z przestrzeni miejskiej przenosi się do Galerii Akcentu, gdzie oglądać można wystawę Justyny Gross i Ewy Grzeszczuk. Dziewczyny zapraszają na drugą stronę lustra, gdzie panuje spokój, harmonia i piękne zdjęcia przede wszystkim. My zastaliśmy artystki, fotografki przy pracy.
Czyli mamy tak, tę drugą damy mniej więcej tu, tak? Trzecia.
Ta wystawa jest takim odpowiedzią na ostatnie trudne czasy, na pandemię. Wyłączyłam Facebooka, odinstalowałam Messengera i że wzięłam aparat i poszłam w łąki i po prostu poszłam na tą drugą stronę lustra. Jest teraz lepiej, bo tam nie ma żadnych kłopotów, nie ma tej pandemii. To są prace z makrofotografii, robione starymi obiektywami, gdzie znowu jest dużo rozmycia i dużo ruchu. Chyba chciałam pokazać tą tajemnicę, która jest pod stopami. Właśnie tak trochę jak gdy Alicja przeszła na drugą stronę lustra, ten świat był troszkę inny, on był zniekształcony. Ja chciałam pokazać, jak obiektyw potrafi zniekształcić i też powiększyć bardzo małe kwiaty, roślinki.
Zawsze fascynował mnie świat makro podpatrywań Justyny Gross, z którą znamy się już od wielu lat. Podpatrywałam jej właśnie te próby uchwycenia piękna, które wzbogacała swoją poezją. Starałam się właściwie odbiec troszeczkę od tej makrofotografii, od podpatrywań z bliska natury i skupiałam się głównie na wschodach i zachodach słońca, na tej mojej ulubionej łączce wierzbowej, gdzie przy okazji też postrzegałam różne smaczki właśnie takiej makrofotografii, które gdzieś też będą przeplatane w mojej kolekcji prac.
Znajdujemy się obecnie na rynku w Grudziądzu. Przez kilkaset lat to było najważniejsze miejsce w mieście. W tym miejscu, w którym stoję i gdzie jest ten pomnik, znajdował się ratusz miejski. Pierwsze wzmianki o ratuszu pochodzą z 1313 roku, gdy przebudowano dom towarowy właśnie na cele ratusza. Z czasem dobudowano piętro, drugie piętro, jak również wieżyczkę zegarową odnowioną pod koniec XVI wieku. To właśnie w tym miejscu, w tym ratuszu, w 1522 roku Mikołaj Kopernik wygłosił słynny odczyt o poprawie monety. Trochę wcześniej, w 1411 roku, przed ratuszem ścięto Mikołaja z Ryńska, dowódcę Towarzystwa Jaszczurczego. Nie wiemy do końca, dlaczego ratusz został rozebrany w 1851 roku. Wiemy jednak, że przez jakiś czas cały kwartał był zabudowany szkołą, ratuszem, jak również kościołem, który znajdował się przy dzisiejszym przystanku tramwajowym. Kościół ten zbudowany pod koniec XVIII wieku, zwany fryderycjańskim, ponieważ sponsorował go król Fryderyk, król pruski, przetrwał do 1900 roku. Pomnik, który Państwo możecie zobaczyć za mną, pierwszy pomnik Polski, powstał w 1930 roku. Jednakże cokół, odnowiony obecnie, pochodził jeszcze z wcześniejszych czasów, ponieważ na początku XX wieku wybudowano tutaj pomnik ku czci króla Prus Wilhelma I. Obalono go w 1920 roku, a 10 lat później postawiono pomnik żołnierza polskiego, który został również obalony w 1939 roku na początku II wojny światowej. W 1866 roku doszło do wielkiej katastrofy właśnie w tym miejscu, w tym kościółku. Podczas upalnego lata, podczas nabożeństwa ewangelickiego doszło do paniki. Ludzie uciekali oknami, drzwiami. Gdy wszyscy wyszli, zobaczyli, że zginęło kilkanaście osób podczas tej paniki zatratowanych na śmierć. Panika rozpoczęła się w kuriozalny sposób. Omdlała jedna dama podczas gorączki letniej. Chciano otworzyć okno, jednakże okno przez przypadek wybito. Gdy wybito okno, ktoś krzyknął, że kościół się wali. W ten sposób wszyscy próbowali jednocześnie uciekać, roztrącając się na wszystkie boki przez jedno jedyne wejście.
Na zakończenie niepoprawna optymistka, laureatka Złotej Gapy, zakochana w śpiewie Ola Romanowska.
Karuzela gna, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję, jak w jej takt kołysze się cała. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cheese. Czujność śpi, trochę mdli, jak szarlotka z rana. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? I jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat, bym na tyłku siadł. Hej, i czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal. Co tam nagi brzuch i w górę potargany ciuch. Czuję ten wiatru pęd, aż głowa odpada. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cheese. Czujność śpi, trochę mdli, jak szarlotka z rana. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? I jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat, bym na tyłku siadł. Hej, czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? I jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat, bym na tyłku siadł. Hej, czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić, ukoić żal.
By ukoić żal.